Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców. Ostatnio pisałyście mi, że dawno już nie było takiego kosmetycznego filmu, więc pomyślałam sobie, że ulubieńcy to będzie idealny pomysł, żeby przełamać ostatnie tematy na moim kanale. Mam dużo fajnych kosmetyków, o których Wam jeszcze nie wspominałam. Postaram się nie powtarzać, jeżeli o jakichś produktach Wam wspominałam w haulu, rozwodziłam się trochę dłużej nad nimi, to teraz może tylko wspomnę lub zrobię jakieś dopełnienie. Mam nadzieję, że każdy z Was znajdzie coś dla siebie i produkty przypadną Wam do gustu. Pierwszy z nich to jest krem Mixa. To jest bogaty krem z olejkami, odżywczy do skóry suchej, do twarzy, szyi i dekoltu. Ten krem nazywa się 25%, bo to jest 25% olejku z wiesiołka, gliceryna, lipidy, bez sztucznych barwników, bez parabenów. Jest to krem właśnie przeznaczony do skóry suchej, wrażliwej, której bariera ochronna jest naruszona. Bardzo dobrze się wchłania ten krem, nie pozostawia tłustej warstwy. Skład jest dobrany tak, żeby minimalizować ryzyko wystąpienia reakcji alergicznych. Skóra momentalnie jest ukojona, nie ma żadnych podrażnień, nie jest zaczerwieniona, jest odżywiona, jest sprężysta, wszystko się bardzo dobrze wchłania. Uważam, że ten krem jest naprawdę bardzo dobry. Ja go kupiłam za 25 zł, ale myślę, że można ten krem dostać też za około 20, trochę mniej. W takich miejscach wiem, że moja koleżanka sobie go kupiła na przykład w naturze za mniej niż 20 zł, także to wszystko zależy od Was. To jest krem do skóry suchej, więc jestem przekonana, że on się nie sprawdzi na skórze tłustej, dlatego że przede wszystkim on tą skórę może dodatkowo przetłuścić. Wydaje mi się, że po tym kremie dzień po dniu skóra staje się bardziej odporna na działanie właśnie różnych czynników zewnętrznych. Ma bardzo dobrą cenę, ma dobry skład, bo ja powiem Wam szczerze, że trochę się bałam na początku, jak zobaczyłam ten krem i zobaczyłam cenę, myślałam, ok, wezmę go, ale z drugiej strony w niektórych tych produktach są SLS-y, na przykład w produkcie dla dzieci jest SLS, ale tutaj wszystko jest ok, moja skóra bardzo dobrze na ten krem reaguje, nie zapycha jej przede wszystkim i jestem zadowolona z tego, że ten krem sobie wzięłam, dobrałam. Ja używam różnych produktów do pielęgnacji i bardziej selektywnych, i takich tańszych. Zresztą prosiłyście mnie o taką pielęgnację mojej cery, to nagram Wam na pewno taki film. Jeżeli chodzi jeszcze o ten krem, to chciałam Wam powiedzieć, że on bardzo ładnie pachnie, to też jest bardzo duży plus i ta skóra jest taka rzeczywiście sprężysta, taka ukojona, bardzo dogłębnie nawilżona. Uważam, że jeżeli jeszcze ją przygotujemy do takiej pielęgnacji dziennej, to bardzo fajnie ten krem może działać na dzień. Jest bardzo fajny pod makijaż, makijaż się nie roluje, nie waży. Uważam, że jest to dobry produkt i polecam Wam serdecznie go. Myślę, że jest wart swojej ceny. Kolejny tani produkt to jest eyeliner z Wibo, który kupiłam sobie w Rossmannie za około 6 zł 49 groszy, chyba jakaś taka była promocja. Stwierdziłam, że go wypróbuję, nie miałam za wielkich nadziei, ale dałam mu szansę i powiem Wam, że jestem naprawdę bardzo zadowolona. Przede wszystkim bardzo fajnie napigmentowany eyeliner, który na długo nam starcza. On starcza przynajmniej na mojej powiece, która jest dość regularna, na mniej więcej 8-9 godzin. Po 8-9 godzinach, coś koło tego, zaczyna się troszeczkę kruszyć. Ale z drugiej strony, czego się spodziewać po takim tanim eyelinerze? Uważam, że i tak sobie świetnie radzi. Łatwy aplikator, mimo że on jest dość standardowy, nie spodziewałam się, że potrafię tak łatwo sobie zrobić nim kreskę, ale tym rzeczywiście udaje mi się. Dzisiaj go mam w ogóle na oczach, zresztą bardzo często go mam. Często go używam właśnie tylko na górną powiekę. Na dole zostawiam tą powiekę czystą, żeby bardziej podkreślić górę. Natomiast zdarza się tak, że na przykład na wieczór robię sobie też kreskę troszeczkę na dole. On nie do końca radzi sobie właśnie z takim rozcieraniem, bo są takie eyelinery, które nawet jak rozetrzemy sobie na dole, fajnie to wygląda, możemy sobie zrobić taki smoky eye. On tutaj traci ten pigment wtedy, kiedy próbujemy go rozetrzeć i tak naprawdę z drugiej strony jest to trochę plus, dlatego że jeżeli nam się ta kreska nie uda, to można łatwo ją zmazać. Nie trzemy tak oka. Więc są plusy i minusy. Ja uważam, że ten produkt jest godny polecenia. Tani, jest fajny i jeżeli, nie wiem, zaczynacie na przykład swoją przygodę z eyelinerem, to uważam, że to jest bardzo dobry eyeliner jako pierwszy. Zresztą można też na przykład z tego aplikatora przenieść trochę produktu na pędzelek. A jeszcze jeden tutaj mam produkt, który dzisiaj mam na paznokciach. To jest The One z Oriflame i to się nazywa, słuchajcie, Rose Dime. To jest lakier, który jest brokatowy. Mi się bardzo podoba ten lakier i ja może jestem trochę spóźniona, bo te brokaty były już jakiś czas temu modne, ale w sumie jakoś tak specjalnie nie zwracam na to uwagi. To mi się w tym momencie podoba i koniec. Fajny lakier, bo on się dość długo utrzymuje na paznokciach, szczególnie jeżeli robimy różne rzeczy, nie wiem, sprzątacie, pracujecie na komputerze i tak dalej, i tak dalej. Bardzo mi się podoba ten kolor, bardzo kobiecy, fajny. Jest taki nie do końca zobowiązujący, bo niektóre te lakiery z brokatem są takie bardzo na wieczór, a wydaje mi się, że ten może być i na wieczór, i na dzień. Jakoś tak może nam się upiec taki manikiur. Kolejna rzecz wygląda jak francuski makaronik. Oprócz tego, że w małym rozmiarze kryje w sobie wielką moc czyszczenia szczoteczki T-Sonic. To jest taka mini wersja. Ja mam dużo takich produktów do pielęgnacji twarzy i uważam, że ten produkt jest świetny, jeżeli chodzi o podróż. Jeżeli podróżujecie, szczególnie teraz przed wakacjami, to jest bardzo fajny sposób, żeby właśnie zabrać ze sobą tą całą wielką pielęgnację, która będzie się kryła w takim małym urządzeniu. Ten produkt teraz jest przeceniony. I tak mi się wydaje, że do 15 marca w Douglasie można go kupić za 99 zł.
A po 15 ta cena regularna to jest 169, więc na razie można się tam udać i zobaczyć. Kolory są przeróżne. I właśnie taki niebieski, taki mi się najbardziej podobał. Jest też fuksja, żółty, fioletowy. Tak mi się wydaje, że jest jeszcze czarny, ale nie jestem pewna. To już musicie to sprawdzić. I ta szczoteczka działa do 100 razy i później można jej używać jako płatek kosmetyczny, który z jeszcze większą starannością i lepiej usuwa nam pozostałości po makijażu. Produkt jest świetny, pięknie to <laughs> wygląda, ja po prostu nie mogę się napatrzyć. To jest, zobaczcie, jakie to jest malutkie. Bardzo fajna jest też ta powłoka, bo na niej się nie osadzają bakterie. Bardzo lubię te produkty. Ja mam zresztą szczoteczkę też do czyszczenia. Bateria starcza na bardzo długo. Myślę, że ona starcza na dłużej niż 100 razy, bo zawsze tak producent pisze. Polecam Wam, jeżeli właśnie szykujecie się do większej wersji albo chcecie mniejszą za 99 zł, możecie sobie teraz ją kupić i spróbować. Kolejna rzecz, o której chciałabym Wam powiedzieć, i w sumie to tak znowu nie po kolei idę, to jest mleczko do ciała z Bath & Body Works Pink Cashmere. Uwielbiam te mleczka do ciała. Uwielbiam produkty pod prysznic. Mam, nie wzięłam teraz, ale mam przy sobie, zresztą pokazywałam Wam na Instagramie, mam żel pod prysznic z tego właśnie teraz i ton lotion, chciałam powiedzieć, i to mleczko. Te produkty bardzo dobrze nawilżają skórę, nie ma uczucia ściągnięcia, ta skóra jest taka sprężysta, nawilżona, taka przepięknie pachnąca. Ja nigdy nie mogę w to uwierzyć, jak to długo się utrzymuje, jak pięknie ta skóra wygląda, to dodatkowo jeszcze mam wrażenie, że tak trochę ją nabłyszcza, nadaje jej taki glow właśnie, którego ja w takich kosmetykach szukam. Mimo wszystko uważam, że te produkty mają dobre składy. Może nie są to idealne składy, ale uważam, że mają dobre składy. Ja ostatnio przeszłam się po paru drogeriach i zaczęłam sprawdzać te niektóre szampony. Szukałam szamponu bez SLS-a. Słuchajcie, to jest prawie, że było niemożliwe. Znaczy jest oczywiście grupa takich szamponów, ale naprawdę tych szamponów jest mało. Tak samo jak produkty do ciała. Oczywiście ja mówię o takich markach mniej selektywnych, prawda? Mówię o takich markach typu właśnie w drogeriach. Nie postrzegam tego produktu jako takiej typowej marki selektywnej. Na promocjach można w dobrych cenach te produkty kupić. W sumie idę tak nie po kolei, a powinnam Wam jeszcze powiedzieć o trzech rzeczach. Co mi się tutaj stało? Słuchajcie, kredkę. Dzisiaj tą kredkę mam na sobie. To jest kredka z Maca Soar. I to jest kredka, której używa lub używała Kylie Jenner, kiedy nie miała jeszcze swojej linii pewnie.
Tą kredką zazwyczaj obrysowuję sobie usta, troszeczkę nakładam jej na sam środek ust i później nakładam szminkę. Dzisiaj na sobie mam szminkę z Sephory, która się nazywa Sephora Rouge Matte M25. I takie kombo sobie dzisiaj zrobiłam na ustach. Ta kredka uważam, że jest bardzo dobra, pasuje do każdego typu cery, do każdej dziewczyny rudej, czarnej, blondynki. Mam wrażenie, że te usta rzeczywiście wydają się takie troszeczkę powiększone. Ja oczywiście sobie ich tak nie obrysowywuję mocno jak Kylie, ale można to zrobić naprawdę bardzo umiejętnie i bardzo ładnie i to nie wygląda tak bardzo sztuczno i bardzo wulgarnie. Podoba mi się ta kredka, uważam, że jest wydajna w miarę możliwości, na pewno są też wydajniejsze, ona jest taka miękka jak masło. Kredka nie jest najtańsza. Myślę, że spokojnie można znaleźć jakieś zastępniki, ale mi się nie udało, bo rozglądałam się, ale mi się nie udało. Myślę, że takie najfajniejsze kolory zawsze w tych drogeriach są wyprzedane, przynajmniej nie wiem, w tych co ja zawsze wchodzę. Ale polecam Wam tą kredkę, jeżeli macie ochotę. A jeżeli chodzi o tą szminkę, to też jest godna polecenia. Ten kolor to jest taki właśnie nude. Mi się taki podoba, taki przydymiony. Pasuje do mojej karnacji. I tutaj jeszcze z takiej kolorówki, to już ostatni, to jest Gimme Brow z Benefit. I to jest taki produkt do brwi. Szczoteczka, która układa brwi, która nadaje im kolor, która je utrwala, zatrzymuje na miejscu, jeżeli mam takie bardziej niesforne brwi. Ja nie mam idealnych brwi i nie wiem, chyba nigdy nie będę mieć, ale to mi pomaga. Na pewno je podkreśla, dodatkowo właśnie utrzymuje je w ryzach i polecam Wam serdecznie. Ja mam numer 3. Już mam wrażenie, trochę rozgaduję w tych ulubieńcach, dlatego zaczynam je skracać. I jeszcze mam dwa produkty, o których... Nie, trzy jeszcze mam produkty, sorry. Ale najpierw może zacznę od tego, o którym dawno Wam nie mówiłam. To jest taki spray do włosów It's a Ten. To jest taka odżywka bez spłukiwania, która, słuchajcie, największy kołtun, jaki będziecie mieć, to ta odżywka w sprayu Wam go zniweluje, zlikwiduje i w ogóle nie będzie po nim śladu po jednej minucie. Uważam, że to jest najlepsza odżywka w sprayu, jaką kiedykolwiek w życiu miałam. I mówię to z pełną odpowiedzialnością i pełną świadomością. Nie miałam nigdy nic lepszego. To jest po prostu, to jest tak wielofunkcyjny produkt. Na przykład ja sobie pryskam, teraz akurat nie zakręcałam sobie włosów, ale pryskam sobie, mam proste włosy jak druty. Pryskam sobie nią włosy, Takie na przykład już wysuszone, świeżo wysuszone i zaczynam kręcić. Te loki się utrzymują naprawdę bardzo długo. Przepięknie pachnie. W ogóle no ja mogę wąchać i wąchać ten produkt. I ten produkt się utrzymuje cały dzień. Miałam ostatnio taką sytuację, że moja córeczka mi przyniosła taki kołtun z przedszkola, że myślałam, <laughs> że już nie wiem co. Mój mąż mówi, dobra, musimy chyba obciąć. I ja prysnęłam dwa razy tą odżywką. Znowu tak, nie wiem po co ja to otwieram, ale chyba po to, żeby czuć ten piękny zapach. Prysnęłam jej tym produktem dwa razy włosy i wszystko się bez problemu rozczesało. Bez problemu. Są jeszcze odżywki z szampony. Ja uważam, że ta odżywka bez spłukiwania i maska są zdecydowanie najlepsze, godne polecenia. Nie wiem, czy w Polsce, myślę, że online na pewno można gdzieś to kupić. W Stanach można to kupić w Targecie na przykład. Super produkt, rewelacja. Dwa produkty, o których wcześniej Wam już wspominałam w haulu i nie chcę się za długo też właśnie nad nimi rozwodzić. Pewno Wam też opowiem trochę więcej o pielęgnacji mojej skóry. Tutaj mam jeszcze taki tonik do tego. Powiem Wam, że to jest naprawdę bardzo dobre mleczko do demakijażu. Ja nie jestem fanem mleczek. Nigdy nie byłam fanem mleczek. I denerwuje mnie to, że po prostu ten cały rytuał dodatkowy, że muszę brać płatek, odkładać tutaj. Ten. Więc ja ten produkt wyciskam sobie po prostu na rękę, używam jak krem i zaczynam zmywać swoją twarz. Nie używam żadnego płatka kosmetycznego. Nie wiem, może niektórzy uważają, że to jest mało higieniczne. Ja mam oczywiście umyte ręce, ale tak mi się najlepiej to zmywa. Bardzo dobrze nawilża skórę, nie wysusza jej, nie przetłuszcza jej, nie podrażnia oczu. Ja mam skórę suchą i to jest w ogóle przeznaczone do skóry suchej ten produkt. Uważam, że naprawdę bardzo ładnie pachnie. Ta skóra jest taka wypielęgnowana i to jest taki zapach pielęgnacji, takiej wypielęgnowanej kobiety zadbanej. Przynajmniej mi się kojarzy ten zapach właśnie z taką kobietą. I ta skóra jest taka czysta i nawet po tym, jak zmywam tą skórę, demakijażuję ją i później jeszcze zmywam ją innymi rzeczami, o których Wam powiem. I dodatkowo właśnie na przykład tym makaronikiem, jak ja to nazywam. Rzadko kiedy jest jakaś pozostałość po makijażu, a ja używam naprawdę podkładu Double Wear, który jest mega ciężki, więc uważam, że to jest bardzo dobry produkt. I maska. O tej masce też Wam już mówiłam i nie chcę się za długo rozgadywać, ale słuchajcie, to Glam Glow jest świetne. Ja akurat mam nawilżającą maskę. Nakładam ją sobie na noc, nie zmywam jej, powinno się ją zmywać, ja jej nie zmywam. Bardzo dobrze sobie radzi. Jest mega wydajna. Niektórych może ten zapach trochę denerwować, bo tam jest na przykład trochę kokosa można czuć, ale ja uważam, że jest naprawdę ten produkt rewelacyjny i tak naprawdę potem wystarczy posmarować się olejkiem kokosowym.
Na dzień i już jest super. Ale ja smaruję się akurat teraz tym kremem. Na wieczór mam inny krem, ale na dzień używam tego i polecam Wam. Wszystkie zresztą produkty, o których Wam mówiłam na temat tej Glam Glow też nie chcę się za dużo rozwodzić, bo mówiłam Wam o tym w haulu, podlinkuję Wam ten film tutaj w proponowanych, pokażę się Wam. Jak już Wam wspominałam, ta maska łączy w sobie to, co jest najlepsze w naturze z najnowszymi technologiami. To jest taka opracowana formuła, która na dzisiejsze czasy jest idealna i odżywia tą skórę bardzo dogłębnie. Ona jest taka sprężysta, taka wypoczęta, napita, taka wręcz po prostu ukojona i odprężona. Bardzo lubię tą maskę i właśnie najczęściej ją używam na noc. Mam nadzieję, że produkty Wam się podobały. Dajcie znać, czy używacie któryś z nich, co myślicie o tym kremie. Miałyście ten eyeliner, czy jakiś, nie wiem, może tą kredkę. Ja Wam nie pokazałam swatcha tutaj, ale może znacie właśnie tańszy odpowiednik takiego koloru gdzieś w drogerii. Dajcie znać, dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia. Buziaki!